Dziękuję Tobie, Ojcze. Dziękuję Tobie, Ojcze, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, w społeczności Twojego Bożego Ducha, że jestem tu. A Boże mój, dziękuję Tobie, że znajduję się w Twoim Synu, znajduję się w Twoim Świętym Duchu. O Boże mój, dziękuję Tobie, przychodzę do Ciebie jako nowe stworzenie w Twoim Synu, przychodzę do Ciebie jako nowe stworzenie w Twoim żywym Słowie. Halleluja. I dziękuję Tobie, że Twój Duch, Duch Święty składa świadectwo wewnątrz mojego ducha, że należę do Ciebie, że prowadzę życie według ducha, życie według Twojego słowa, życie według Twojej natury. Halleluja. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Dziękuję Tobie, drogi Tato, że mogę do Ciebie przychodzić jako ten, który jest usynowiony, jako ten, który jest Twoją własnością, jako ten, który ma to życie, życie Bożego rodzaju, życie Twoje, życie, które wypływa z tego słowa, w którym mnie zrodziłeś. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Dziękuję Tobie, że mogę do Ciebie przychodzić, otwierać się na Ciebie, otwierać się na rzeczywistość w Jezusie Chrystusie, na rzeczywistość Twoją w Duchu Świętym, z łaski Twojej, Panie. Dziękuję Tobie, że okazałeś mi łaskę. Dziękuję Tobie, że, o Boże mój, mogę się cieszyć i radować z tego zbawienia, którego doświadczyłem z łaski Twojej, Panie, przez wiarę mojego serca. I dziękuję Tobie, że to zbawienie jest darem Bożym i przenika mnie Twój Duch, przenika mnie ten dar z nieba, którym jest Słowo Boże, o którym jest Chrystus Jezus jako życiodajny Duch, jako ten, który zmartwychwstał, jako ten, który jest Duchem, jako ten, który żyje. Bo Ty, Jezu, jesteś tym wczoraj, dziś i na wieki tym samym. Ty się nie zmieniasz, Ty cały czas jesteś, cały czas działasz, cały czas się poruszasz, cały czas dążysz do tego, aby się wyrazić tu na ziemi, w tym zepsutym stworzeniu, aby odkupić, aby wyrazić to swoje zbawienie, aby wyrazić siebie, aby przejąć wszystko to, <laughs> co zostało przez diabła zagarnięte. Ja, Boże, dziękuję Tobie, że jest czas łaski, czas zbawienia, że jest czas panowania Chrystusa Jezusa, czas panowania i wyrażania się Słowa Bożego, które darzy życiem. Dziękuję Tobie, Ojcze. Dziękuję Tobie, że to widzę. Dziękuję Tobie, że wszyscy ci, którzy Ciebie, Boże mój, przyjęli w Chrystusie Jezusie, a w społeczności Twojego Bożego Ducha, powołani są do tego, aby wyrażać Ciebie, aby wyrażać Ciebie, aby wyrażać Boży rodzaj życia, aby wyrażać Twoją naturę, aby wyrażać owoc Ducha. Halleluja, dzięki Ci, Jezus. Halleluja. Ty nas powołałeś, abyśmy trwali w Tobie, abyśmy żyli tym życiem, którym jesteś w nas. I oto jestem, oto jestem. Halleluja. Oto jestem, jako ta latorośl martwa w oczach tego świata. Jestem martwy dla świata, jestem martwy dla systemów tego świata, jestem martwy dla miłości tego świata, jestem martwy dla mądrości tego świata, jestem martwy dla grzechu, jestem martwy dla śmierci, jestem martwy dla systemów tego świata, dla jakiejś tam martwej, nie wiem, wiedzy, informacji. Jestem martwy dla ludzi, jestem martwy nawet dla samego siebie, jestem martwy dla grzesznika, dla życia w sposób grzeszny. Jestem martwy, umarłem, Panie. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, Jezu, że wraz z Tobą umarłem, zostałem pochowany i za takiego się uważam. Ojcze, ja Ci dziękuję, że ja kiedy przychodzę do Ciebie, kiedy wołam Twoje imię w Chrystusie Jezusie, to przychodzę jako martwy dla grzechu, przychodzę jako ten, który jest pochowany, jako ten, który umarł w Chrystusie Jezusie i dziękuję Tobie, drogi Tato. Przychodzę do Ciebie jako nowe stworzenie w Twoim Synu. Przychodzę do Ciebie jako ten, którego ożywiłeś i z martwych wzbudziłeś w imieniu Jezusa Chrystusa. Przychodzę do Ciebie jako ten, który jest posadzony w okręgach niebieskich wraz z Chrystusem. Przychodzę jako ten, który może Ciebie słyszeć. Przychodzę jako ten, który może Ciebie oglądać w imieniu Jezusa. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Dziękuję Tobie za tą pozycję uwielbienia, tą pozycję uwielbienia w Synu Twoim. Dziękuję Tobie, Ojcze, za tą miłość Twoją, z którą rozlewasz w Duchu Świętym we wnętrzu moim. Dziękuję Tobie. Ty jesteś moim życiem, Ty jesteś moją mądrością, Ty jesteś moją siłą, Ty jesteś moją miłością, Ty jesteś moim schronieniem, Ty jesteś moim grodem warownym, Ty jesteś tak, Ty jesteś tym moim zaopatrzeniem, Ty jesteś tym moim życiem, moim lekarzem, moim lekarstwem, Ty jesteś tym, w którym mam zbawienie, doświadczam realności zbawienia. Dziękuję Tobie, że zbawienie dla mnie oznacza wyrwanie z grzechu, wyrwanie z mocy ciemności, wyrwanie z mocy grzechu i śmierci, wyrwanie z tego sposobu życia i działania w oparciu o wiedzę, o poznanie dobra i zła. Dziękuję Tobie, Jezu. Dziękuję Tobie. Kiedy trwam w Tobie, to żyję Tobą. Kiedy trwam w Tobie, to żyję prawdą. Kiedy trwam w Tobie, to żyję tym życiem z nieba. Kiedy trwam w Tobie, to wyrażam Twoją wolę, ponieważ żyję w Tobie, Jezus. A Ty jesteś dla mnie prawem, a Ty jesteś dla mnie prawem, a Twoje słowo, które mówisz do mnie, jest tym prawem i moim przeznaczeniem. Ja pragnę, Panie, słyszeć Ciebie i iść tam, gdzie Ty mnie prowadzisz. Pragnę słyszeć głos Twój, Panie. Tak jak do tej pory usłyszałem powielokroć Twoje słowo, tak powielokroć usłyszałem Twój głos i ten głos, to słowo stało się takim życiem we mnie, takim przeznaczeniem we mnie, takim celem we mnie, taką wizją tego, co Ty chcesz uczynić w moim życiu. I Boże, proszę Cię o więcej Twoich słów. Dzięki Ci, Panie. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że Ty, kiedy mówisz, to również w łasce swojej uzdolniłeś mnie do tego, abym się poruszał w Twoim słowie, abym wyrażając to słowo przez wiarę, poruszał się w Twojej łasce, wyrażał Twoją naturę, wyrażał Twoją miłość, wyrażał po prostu Ciebie, Ciebie jako osobę. I dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że kiedy mnie zrodziłeś w Słowie Bożym, kiedy mnie zrodziłeś przez Słowo wiary, które w moim wnętrzu, w moim sercu umieściłeś, to ja doświadczyłem tego żywego Słowa, doświadczyłem tego Słowa, które jest dla mnie przeznaczeniem. O Boże mój, doświadczyłem tego Słowa, które z nieba zstąpiło i we mnie zamieszkało, tego Słowa, które mi udzieliłeś w miłości swojej, w Chrystusie Jezusie. I dziękuję Tobie, że to Słowo jest darem z nieba, to Słowo jest darem z nieba. Ja, Boże, dziękuję Tobie za to Słowo. Ja Ci dziękuję, że mogę poddawać się pod to Słowo, że mogę być niewolnikiem tego Słowa, że mogę być tym niewolnikiem tego Słowa, tego daru, który z nieba zstąpił, a o którym jest życiodajny duch we wnętrzu moim. Boże mój, dziękuję Tobie. Ty jesteś moim chceniem, Ty jesteś moim pragnieniem. Ja, Ojcze, tu na ziemi żyję i resztę swoich dni na ziemi pragnę wypełniać Twoją wolę. Pragnę być tym, który wyraża Ciebie, który wyraża Ciebie, który wyraża Ciebie po prostu. Pragnę być wyrazem Bożego rodzaju życia, wyrazem Twojej natury. I Boże, dziękuję Tobie, że mnie wszczepiłeś, że jestem tą martwą latoroślą, ale wobec tego świata, wobec nawet samego siebie, tego grzesznego człowieka, zepsutego człowieka i uważam siebie samego za umarłego i pogrzebanego wraz z Chrystusem, ale jednocześnie, drogi Tato, dziękuję Tobie za łaskę, bo to Ty mnie wszczepiłeś w Chrystusa Jezusa, to Ty mnie wszczepiłeś w krzew winny i ja dzisiaj mogę żyć życiem Twoim, mogę żyć życiem Twojego Słowa, mogę żyć życiem wiary, Twojej wiary, mogę, Boże, żyć tą miłością, tą mocą, tą mądrością Twoją, mogę żyć w nowości ducha, Duch stał się dla mnie życiem, Duch stał się dla mnie drogą, a Duch zmartwychwstały Chrystus Jezus we wnętrzu moim stał się moim przeznaczeniem. Boże mój, dziękuję Tobie. To jest moje zbawienie, to jest moja droga, to jest ta miłość, którą w duchu rozlewasz we wnętrzu moim. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, Duchu Święty. Dziękuję Tobie, Duchu Święty, że mnie inspirujesz, że mnie pobudzasz. Dziękuję Tobie, Duchu Święty. Ty dajesz mi motywację do życia. Ty mi malujesz obraz Boga w Chrystusie Jezusie. Ty mi dajesz światło, dajesz mi objawienie tego, kim jest Chrystus Jezus we mnie. I Boże mój, dziękuję Tobie. To jest łaska, Panie. Halleluja, dzięki Ci, Duchu Pana, Duchu Ojca, Duchu Jezusa, że tu jesteś. Dziękuję Tobie. Halleluja, Duchu Święty, dziękuję Tobie, że dajesz nawet słowa do serca, do umysłu i na język mój. Dziękuję Tobie, że ja mogę, Boże, wypowiadać Słowo Boże, że ja mogę wypowiadać Słowo ku pokrzepieniu, Słowo, które jest pokarmem do życia ludzi, Panie. Ja, Boże, dziękuję Tobie, Duchu Święty, za Twoją ekspresję. O, Duchu Święty, dziękuję Tobie. Tak, Ty jesteś tym Słowem, dynamicznym Słowem, Ty jesteś tym Słowem, które żyje. O, Ty jesteś tym Słowem, które wzrasta, manifestuje Bożą obecność. Dziękuję Tobie. Ojcze, dziękuję Tobie, że w Duchu Świętym obdarowałeś nas rzeczywistością z nieba. Obdarowałeś nas rzeczywistością w Chrystusie Jezusie. Jezus jest naszą rzeczywistością, więc Boże mój, dziękuję Tobie, że również i mi przypadło z łaski Twojej być wyrazem rzeczywistości Chrystusa Jezusa. Twoje Słowo jest rzeczywistością w naszym życiu. Twoje Słowo jest tym, które w nas wzbiera, przez które jesteśmy formowani i wyrażamy to Słowo, wyrażamy na co dzień Twoje Słowo, wyrażamy to Słowo, które objawia Ciebie, jest Twoim obrazem. Dziękuję, drogi Ojcze. Dziękuję Tobie za każdy dzień, który mogę przeżyć na chwałę Twoją, za każdy dzień, który mogę przeżyć, wzywając imienia Jezusa Chrystusa. Nie jakaś tam regułka w imieniu Jezusa, ale Boże, kiedy wzywam imienia Jezusa, kiedy żyję w imieniu Jezusa Chrystusa, kiedy żyję przez Jezusa Chrystusa, kiedy żyję dla Jezusa Chrystusa, to znaczy, że żyje inny człowiek, żyje nowy człowiek stworzony na obraz, podobieństwo Twoje, drogi Tato. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że niebo w Chrystusie, w Duchu Świętym przyszło i w nas zamieszkało. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że kiedy przyoblekamy Twoje Słowo, to manifestuje się niebo na ziemi. Niebo na ziemi następuje przekształcenie, odkupienie własności Twojej. Dziękuję Tobie, Jezus. Boże mój, dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, że zbawienie jest całkowicie Twoją pracą, że ten proces zbawienia, ta realność Królestwa Bożego, realność nieba na ziemi w Chrystusie Jezusie dokonuje się przez pracę Twoją, przez pracę Twojego Bożego Ducha. Dziękuję Tobie, Jezus. Dziękuję Tobie, Duchu Święty. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Dzięki Ci, Panie. Halleluja, Sario Karabasa, jesteś wielki, jesteś potężny, jesteś święty. Halleluja, jesteś pragnieniem naszych serc. Jesteś pragnieniem naszych serc. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że Boże, to słowo, które w nas włożyłeś, jest naszym inspiratorem, naszym motywatorem, naszym przeznaczeniem. To słowo jest słowem aktywnym, to słowo jest słowem dynamicznym, to słowo jest tym życiem, które nas ogarnia. Jest to słowo, które formuje nasze serca, nasze dusze i ożywia nasze ciała. Halleluja. Jezu, ja Ci dziękuję, że to Ty jesteś. Ja Ci dziękuję, że to Ty jesteś. I dziękuję Tobie, że możemy Ciebie poznawać jako Boga realnego, Boga żywego, Boga objawionego w Tobie, Jezus. I dziękuję Tobie, że Ty jesteś w nas i poznając Ciebie, poznając Twoją wolę, poznając Twoje słowo, Poznając Twoje pragnienie, poznając tą łaskę, którą zostaliśmy obdarowani, możemy być manifestacją Twojej osoby, manifestacją wedle udzielonej nam łaski Twojej natury, Panie. Dziękuję Tobie, Ojcze, dzięki Ci, dzięki za tą łaskę w Chrystusie, dzięki za tą łaskę, Panie, dziękuję Tobie za Twojego Bożego Ducha, którego nam dałeś, tego Ducha, któremu się poddajemy, tego Ducha, Ducha życia, według którego żyjemy, który stał się zasadą naszego życia, zasadą, według której żyjemy i funkcjonujemy. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Duchu Święty. Halleluja. Lakio diarabasudra paria, Yudiarabasimpa baruki diarabashadra, Yudia sudra baruki diarabasara barukiri, Lakiosa, Lakio diarabasi, jesteś naszą światłością, jesteś naszym życiem, Jezu, jesteś naszą drogą, naszą prawdą, jesteś życiem wiecznym. Jesteś tym, który nas prowadzi, jesteś tym dobrym pasterzem, jesteś drzwiami dla owiec, jesteś jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. I dziękuję Tobie, dziękuję Tobie, Jezus, dziękuję Tobie, że kiedy Ty drzwi otwierasz, to nikt tych drzwi nie może już zamknąć, a Ty jesteś drzwiami. Jezu, dziękuję Tobie. Halleluja, halleluja. Jesteś drogą prostą i bibitą. I dziękuję Tobie, że ja trwając w Tobie, wyrażając to życie, którym jesteś we mnie, żyjąc tym życiem ducha, którego mi dałeś, którym jesteś we mnie, mogę poruszać się na tej prostej drodze, mogę wyrażać tą prostą drogę. Dziękuję Tobie, Jezus, to życie, którym jesteś, dynamiczne życie, dynamiczna moc, dynamiczna energia. Ha. Jest przeznaczeniem, jest drogą prostą, bitą. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, że mogę deklarować poddanie się Tobie. Dziękuję Tobie. Oto jestem, Panie. Skoro jesteś dla mnie Panem, skoro jesteś dla mnie przeznaczeniem, skoro jesteś tym słowem, w którym żyję, którym żyję, w którym żyję i dla którego żyję, to znaczy, że jesteś tym, który mnie prowadzi. Należę do Ciebie i oczekuję Twojego prowadzenia. Oczekuję manifestacji Twojej osoby. Oczekuję manifestacji Twojej miłości, Twojej mocy, tej rzeczywistości, którą jesteś we mnie. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie, Panie, że ja w miłości Twojej mogę poruszać się, Panie, że ja po prostu Mogę żyć tym życiem, którym jesteś. Przenikaj mnie, Duchu życia, oto jestem. Dziękuję Tobie, że Ty dotykasz mojego ciała, pokrzepiasz moje ciało, Ty odżywiasz każdą komórkę w moim ciele, Ty wszelkie procesy w moim ciele doprowadzasz do właściwego stanu w imieniu Jezusa Chrystusa przez swojego Świętego Ducha, drogi Tato. Dziękuję Tobie, dziękuję Tobie, dziękuję Tobie, że to, co brakuje w moim ciele, jest stwarzane na mocy Twojego Słowa. Halleluja. Że to, co jest uszkodzone, jest regenerowane, odnawiane, uzdrawiane w mocy Twojego Słowa. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że na mocy ofiary Chrystusa Jezusa jesteśmy nowymi stworzeniami, stworzonymi na obraz, podobieństwo Twoje. Kiedy żyjemy w Tobie, Jezus, to już nie patrzymy na skażenie, nie patrzymy na grzech, nie patrzymy na świat, nie patrzymy na śmierć, ale patrzymy na Ciebie. Żyjąc w Tobie, żyjemy w sprawiedliwości Twojej, drogi Ojcze, i wyrażamy życie sprawiedliwego, żyjemy w tożsamości sprawiedliwego, żyjemy jako ci, którzy żyją jako sprawiedliwi przez wiarę. Nawet wiara, którą nam dałeś, jest pochodzenia Twego. Ta wiara, w której żyjemy, jest wyrazem Twojej wiary. Dziękuję Tobie, Jezus. Dziękuję Tobie za ducha wiary, ducha chwały, ducha mocy, ducha miłości, ducha mądrości, ducha bojaźni Bożej. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, za ducha, który jest naszym pocieszycielem, naszym nauczycielem. Dziękuję Tobie, Duchu Święty. Dzięki Ci, Panie. Wywyższam Cię, Panie, błogosławię. Dziękuję Tobie za Twoje rządy we wnętrzu moim. Dziękuję Tobie, że Ty uchwyciłeś moje wnętrze, uchwyciłeś moje serce. Ja naprawdę namacalnie odczuwam Twój uchwyt. Namacalnie odczuwam to, że moje wnętrze, moje serce jest przez Twojego Bożego Ducha, jest ogarnięte i wypełniane. I dziękuję Tobie, że Ty mnie inspirujesz, że Ty mnie motywujesz, że Ty dajesz mi swoje myśli, dajesz mi swoje słowo, dajesz mi swoją wizję. Dziękuję Tobie, że dla mnie jesteś realnym Bogiem w duchu, realnym Bogiem we wnętrzu moim. I ja tak jak tu jestem, tak jak tu teraz siedzę, oczekuję Twoich słów, oczekuję, Panie mój, pokrzepienia, podniesienia, oczekuję Twojej wizji, oczekuję oglądania Ciebie, ja chcę Ciebie widzieć, ja chcę Ciebie uwielbić poprzez wypełnienie woli Twojej w moim życiu, Panie. Oto jestem, oto jestem, oto jestem, posyłaj mnie, Panie, używaj mnie na chwałę swoją. O, dzięki Ci, Panie, że ja mogę być używany nie w zdolności mojej, a nie w mądrości mojej, nie w uczynkach moich, ale mogę być tym, który trwając w Chrystusie wyraża Ciebie, Ciebie. Mogę wyrażać Ciebie. Mogę wyrażać tą substancję ducha, mogę wyrażać Twój zamysł, mogę wyrażać Twoje marzenie, mogę wyrażać Twoje pragnienie, mogę wyrażać Twoje żywe słowo, mogę wyrażać Twoją naturę, mogę wyrażać to życie, którym jest Słowo Boże we wnętrzu moim. Jezu, dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie.
Dziękuję Tobie, że mogę patrzeć na Ciebie jako na sprawcę i dokończyciela mojej wiary i wierzyć w to, że jesteś moją nadzieją, że jesteś moim przeznaczeniem, że jesteś tym, który rozpoczął swoje dzieło we mnie i to dzieło kontynuujesz i to dzieło pomyślnie zakończysz. Oto jestem, poddaję się Tobie. Oto jestem, poddaję się pod życie Twojego ducha. Dziękuję Tobie, że to prawo ducha życia ogarnia mnie i wypełnia. Dziękuję Tobie, że ja namacalnie doświadczam ducha łaski, doświadczam rzeczywistości, którą mnie, Panie mój i Boże mój, obdarzyłeś, rzeczywistości z nieba. Dziękuję Tobie, że jesteś Bogiem realnym, Bogiem żywym, że Ty jesteś tym po prostu, który żyje. Ty nie jesteś jakimś bałwanem martwym, Ty nie jesteś jakimś bałwanem, który ma oczy i nie widzi, ma uszy, a nie słyszy, ma usta, a nie mówi, ma ręce, a nie działa, ma nogi, a nie idzie, ale Ty jesteś realnym Bogiem, realną osobą w Duchu Świętym, w Duchu Jezusa Chrystusa, w osobie Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Dzięki Ci, Panie. Pragnę jeszcze więcej Ciebie takiego znać. Pragnę jeszcze więcej, jeszcze więcej Ciebie, Panie. Dziękuję Tobie, że Twoje słowo, drogi Ojcze, wzrasta wzrostem, który pochodzi od Ciebie. <laughs> Dziękuję Tobie, że nawet kiedy śpimy, to Twoje słowo w nas wzrasta. Halleluja. Kiedy na co dzień pragniemy, kiedy mamy te wnętrza, nasze serca wyćwiczone w trwaniu w Tobie, to właśnie nawet wtedy, kiedy śpimy, to Twoje słowo wzrasta w mocy zmartwychwstania. Dziękuję Tobie, drogi Tato. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Tak, Panie. Dzięki Ci, dzięki Ci, Panie. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że nas powołałeś do życia w Chrystusie, a jednocześnie do życia w Tobie, do życia według Ciebie, według Twojej myśli, Twojego zamysłu, wedle Twojego pragnienia. Halleluja. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Dzięki, że ten dar z nieba, który zamieszkał w nas, jest naszym przeznaczeniem. Dziękuję Tobie, że ten dar, który przyoblekamy, toruje drogę do naszego życia. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Dziękuję Tobie. Dzięki Ci, Panie. Halleluja. Sario karabasa. Halasuri rukidia rabashi barukiri paria. Padiura paria. Padiura riro di alabasimpa barukidio rabadusa. Halleluja. Dzięki Ci, Jezus. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Panie. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze. Wywyższam Cię, Panie, i błogosławię. Ty jesteś moją radością, Panie. Ja, Boże, raduję się zbawieniem, raduję się ze zbawienia, raduję się ze Zbawiciela. Ja się raduję z tego, że Boże należy do Ciebie, że Boże już jestem człowiekiem, który doświadcza zbawienia. Dziękuję Tobie, drogi Tato, że mogę poruszać się w Zbawicielu i mogę doświadczać Zbawienia przez życie Słowa Bożego, przez życie Chrystusa Jezusa, przez życie Chrystusa Jezusa. Dziękuję Tobie. Jezu, dziękuję Tobie, że Ty żyjesz. Dziękuję Tobie, że ja otwierając się na Ciebie, mogę być przez Ciebie uzdrawiany, uwalniany. Moje wnętrze, moje serce jest zmieniane na wzór Twojego. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie za Twoje działanie. Dziękuję Tobie, że doprowadzasz całą moją osobę, moją istotę do integralności z Tobą, do integralności z przeznaczeniem, które Ty, Ojcze, masz w Chrystusie, w Duchu Świętym do tej osoby, którą jestem. Dziękuję Tobie, że kiedy Tobie się poddaję, to w mocy zmartwychwstania Ty manifestujesz plan zbawienia w tej osobie, w tym człowieku, którym jestem, w tym naczyniu, którym jestem. Dziękuję Tobie, że jestem taką gliną w ręku Twoim, i to nowy rodzaj życia, Twoja natura jest we mnie manifestowana. Dziękuję Tobie, drogi Ojcze, że Ty tą glinę wziąłeś w swoje ręce i kształtujesz mnie na swoje podobieństwo wedle udzielonej mi łaski w Twojej zdolności, Panie. Dziękuję Tobie, że w mocy zmartwychwstania mogę być zbawianym. Ja jestem zbawiony, Boże mój, dziękuję Tobie, że to zbawienie się rozpakowywuje, rozlewa się po moim sercu, po moich uczuciach, emocjach, myślach, celach, planach, marzeniach, po mojej woli, po moich wyobrażeniach i rozlewa się dalej do mojego ciała. Boże mój, dziękuję Tobie, że nawet zmysły funkcjonują pod wpływem Twojego Bożego Ducha. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie. Dziękuję Tobie za Twoje życie. Dziękuję Tobie za manifestację zbawienia, za manifestację zbawienia w Chrystusie Jezusie, za manifestację nowego stworzenia w Chrystusie Jezusie. Dziękuję Tobie za rzeczywistość z nieba w Chrystusie Jezusie tu na ziemi. Dzięki Ci, Panie. Halleluja. Dzięki Ci, Jezus. Dzięki Ci, Jezus. Błogosławię ten dzień. Niech ten dzień będzie przeżyty na chwałę Twoją. Niech ten dzień wyraża Ciebie, gdziekolwiek postawię swoje nogi, Panie. Niech to będzie miejsce zajęte przez Ciebie. Niech to będzie miejsce zajęte przez Twoje Słowo. Niech to będzie miejsce, w którym wyraża się Twoja obecność w Duchu Świętym. Niech to będzie miejsce, w którym manifestuje się Twoja obecność w Chrystusie Jezusie. Halleluja. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Panie. Halleluja. Dzięki Ci za tą mądrość i moc w Chrystusie Jezusie. Dziękuję, drogi Tato. Prowadź mnie, Ojcze. Prowadź nas, ilu nas powołałeś w swoim świętym Duchu. Oto jesteśmy, posyłaj nas i używaj na chwałę swoją. Amen. Amen, Ojcze.